Please abort and retry.
Files accessed.
Jeśli mnie słyszycie, oznacza to, że uczestniczycie w eksperymencie, w którym będę waszym przewodnikiem. Jestem wszystkowidzący. Wiem zatem, że znajdujecie się teraz w Galerii Chrzanowskiej. Udajcie się do któregoś ze sklepów. Nie stójcie na głównym korytarzu.
Transfer of data is complete.
Let's have a game with happy and sad music. When you hear the happy music, play your rhythm sticks or clap, just as you did before, like this.
Na samym początku trzeba sprawdzić, czy synchronizacja się udała. Więc ostentacyjnie podrapcie się po głowach i zobaczcie, czy inni też to robią. Wierzę, że wszystko jest ok i możemy kontynuować eksperyment. Dobrze by było zdziwić ekspedientów i przypadkowych klientów. Znajdźcie jakieś rzeczy, które podobają wam się tak bardzo, że zatańczylibyście z nimi wolny taniec. Już wyszukaliście? Kiedy usłyszycie muzykę, zacznijcie z nimi tańczyć, a kiedy ucichnie, zatrzymajcie się w bezruchu. Uwaga! Muzyka!
There is a house in New Orleans. They call the rising sun. And it's been the ruin of many a poor boy. And God, I know I'm one.
Dobrze, wystarczy. Myślę, że wyszło całkiem nieźle. Teraz chciałbym, żebyście się udali do wyjścia. Czeka tam na was przewodnik. Rozpoznacie go po czerwonej kartce w ręku.
Mam nadzieję, że dotarliście do naszego pilota. Teraz chciałbym, żebyście podążyli za nim gęsiego. Całość ma wyglądać jak wielki wąż. Na pewno każdy z was grał kiedyś w Snake'a. W ten sposób przejdziecie aż do Placu Tysiąclecia. Podczas wędrówki podziwiajcie przejeżdżające auta i przechodniów, którzy zapewne będą zdziwionymi spojrzeniami spoglądać w waszym kierunku.
Curving thighs, his arms are around me and his tongue in my eyes. Be still, be calm, be quiet now, my precious boy. Don't struggle like that, I will only love you more. But it's much too late to get away. Turn on the light. The Spider-Man is having you for dinner tonight. And I
Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a final location. It's understood that Hollywood sells Californication. Hey, a surgeon very well to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn, hardcore soft porn. Dream of Californication. Dream of Californication. Mary McGill, be my fairy to the world, be my Very own constellation. A teenage bride with a baby inside, getting high on information. And buy me a star on the boulevard, it's Californication.
Mam nadzieję, że pamiętacie kroki do Makareny. Przygotujcie się i rozpocznijcie taniec równo ze śpiewem.
Dale tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. En la jura del bandera del muchacho, se la dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. En la jura del bandera del muchacho, se la dio con dos amigos. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena.